Hotel Arłamów to fantastyczne miejsce nie tylko na ziemi, ale także bardzo ważne w mojej karierze, nie tylko sędziowskiej. Nie każdy wie, że dziś prowadzę wiele prelekcji, udzielam się podczas eventów, konferencji i tu byłem już wielokrotnie, słuchało mnie ponad 800 osób. Fantastyczne miejsce, fantastyczna akustyka, gdzie mogę opowiadać o swoich początkach, o swojej karierze, o anegdotach, czyli o tej kuchni sędziowskiej. Początki mojej Arłamowa to rok 2016 i Euro 2016 w Paryżu. Fantastyczne przygotowania i fantastyczna impreza dla mnie. Później kolejny krok to rok 2018 i Mistrzostwa Świata w Rosji, przygotowania tutaj razem wspólne z kadrą trenera Adama Nawałki. Jak widać, mamy tutaj wszystko. Mamy fantastycznie przygotowane boisko, gdzie sędziowaliśmy mecze, gdzie dziś mogę ciężko trenować i przygotowywać się do Euro 2024 w Niemczech, tak bardzo ważnego dla mnie turnieju. Ale mamy też trening siłowy, jak widzimy, fantastycznie wyposażona siłownia. Wszystko to, czego potrzebuje sędzia, żeby móc przygotować się, jeżeli chodzi o bieganie, jeżeli chodzi o trening siłowy, ale nie tylko treningiem sędzia żyje. Nigdy nie grałem w golfa i tutaj stawiałem właśnie swoje pierwsze kroki. Nikt nie powiedział, że będę drugim Tigerem Woodsem, ale warunki, które mam tutaj stworzone przez Hotel Arłamów, są godne do tego, że mogę przynajmniej się starać. No i oczywiście to, co dla sportowca jest najważniejsze, po ciężkich treningach, po ciężkich meczach, po ciężkich analizach znajdujemy spokój tutaj właśnie w spa, gdzie jest fantastyczny świat saun, gdzie są fantastyczne zabiegi, gdzie wreszcie przy panorama jacuzzi mogę oglądać zachód słońca, czego chcieć więcej. Dzisiaj już tylko odliczać dni do Euro i gdzie będziemy żegnali się z Arłamowem, ale jak zwykle tutaj wrócimy, bo kolejne ważne mecze przed nami, kolejne ważne turnieje przed nami, a tak jak powiedziałem, tutaj jest nasz drugi dom, tu ze swoim zespołem się fantastycznie odnaleźliśmy, także dzisiaj jesteśmy tutaj, ale niedługo wracamy znowu. Pozdrawiam serdecznie z hotelu Arłamów, Szymon Marciniak.